Historia Rudy Pabianickiej. Ludzkie osadnictwo na tym miejscu sięga czterech tysięcy lat przed naszą erą. Są na to dowody w postaci wykopalisk. Obszar widła Hneru, Olechówki oraz końcowego biegu Jasienia obfituje w znaleziska z epoki późnego brązu, będące pozostałościami po kulturze łużyckiej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku odkryto też cmentarzysko pochodzące z wczesnej epoki żelaza. Na podstawie analizy znalezionych przedmiotów ustalono, że lud zamieszkujący te tereny był osiadłą wspólnotą rodową, zajmował się rybołówstwem, rolnictwem oraz hodowlą bydła. Dowiedziono również, że ze wszystkich terenów dzisiejszej Łodzi obszar Rudy Pabianickiej zasiedlono najwcześniej. W tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku Judyta, żona Władysława Hermana, przekazała kasztelanię biskupowi krakowskiemu. Ziemia obfitowała tutaj w złoża rud darniowych, dlatego szybko powstała osada hutnicza, gdzie wydobytą rudę przetapiano w tak zwanych kuźnicach, a z uzyskanego surowca wykonywano między innymi lemiesze do pługów. Huta działała do około tysiąc sześćset dziesiątego roku. Wytopu rudy zaprzestano ze względu na zbyt duże zużycie drewna oraz kończące się pokłady rudy darniowej. W tysiąc sześćset szóstym roku w Rudzie powstał niewielki folwark z młynem wodnym, spichlerzem i zabudowaniami gospodarskimi. Ze względu na krzyżujące się niedaleko drogi wybudowano w Rudzie karczmę. Tuż przed rozbiorami dobra kapituły krakowskiej zostały przejęte przez Skarb Rzeczpospolitej. Po drugim rozbiorze klucz rudzki obejmujący folwark Ruda i wieś Rokicie przeszły jako dobra rządowe pod zarząd pruski. Wieś popadła w stagnację. Po klęsce Napoleona Ruda Pabianicka znalazła się pod protektoratem rosyjskim. Około tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku rozpoczął się okres szybkiego rozwoju miejscowości, kiedy tymi terenami zainteresowali się łódzcy przedsiębiorcy.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku Rudę kupili bracia Lowenbergowie z Warszawy wraz z wspólnikiem Majerem. Nowi właściciele zobowiązali się do spłaty zadłużenia, a teren majątku podzielili między siebie. W tysiąc dziewięćsetnym roku mieszkało w Rudzie sześćset czterdzieści jeden osób, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym już ponad pięć tysięcy. Zaczęły powstawać nowe fabryki. Były to fabryka pluszu, fabryka tkanin technicznych, rudzka przędzalnia bawełny, fabryka tektury. Około roku tysiąc dziewięćsetnego Ruda otrzymała prawa osady fabrycznej, co umożliwiło powstanie kolejnych fabryk. Szybszemu rozwojowi Rudy sprzyjało także wybudowanie w tysiąc dziewięćset pierwszym roku linii tramwajowej Łódź-Pabianice, która znacznie poprawiła komunikację z obydwoma miastami. Komunikację publiczną między Rudą a Łodzią oraz Pabianicami zapewniała linia tramwajowa łódzkich elektrycznych wąskotorowych kolei dojazdowych zbudowana w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Biegła ona wzdłuż ówczesnej szosy pabianickiej, a na obrzeżach osady w Chocianowicach zbudowano zajezdnię tramwajową z elektrownią zasilającą linię trakcyjną tramwajów na tej trasie. czternastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku ukazało się rozporządzenie Rady Ministrów o utworzeniu miasta Ruda Pabianicka w powiecie łódzkim. W drugiej połowie tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku wybrana została Rada Miejska. piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Rada Miejska dokonała wyboru członków magistratu. Pierwszym burmistrzem został Franciszek Dułka. W skład nowego miasta weszła też kolonia Chachuła i wieś Nowe Rokicie. Granice miasta przebiegały następująco. Z gminą Brus, dzisiejszymi ulicami Prądzyńskiego i Toruńską, z Chojnami wzdłuż mostu kolei obwodowej i ulicą Ruchliwą, z Gadką Starą ulicami Graniczną, obecną Przestrzenną, Wazów i obecną Skrajną, z Gadką Nową wzdłuż ulicy Zastawnej, z Ksawerowem dzisiejszą ulicą Mierzejową i Długą, z Chocianowicami na rzece Ner.
Od lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku mieszkańcy mogli czerpać energię elektryczną z podziemnego kabla. We wrześniu tego samego roku wydano decyzję o oświetleniu dziewiętnastu ulic. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku uruchomiono Urząd Pocztowo-Telegraficzny. Powstały nowe fabryki i warsztaty rzemieślnicze. Szybko rozwijał się handel. Miasto posiadało nowoczesny budynek straży pożarnej, kasę chorych oraz posterunek policji. Powstały spółdzielnie, na przykład spółdzielnia spożywców oraz liczne związki i stowarzyszenia. Dbano również o rozwój duchowy. Erygowano nowe kościoły, powstawały parafie różnych wyznań, wybudowano kina oraz propagowano zdrowy styl życia poprzez rozwój sekcji sportowych Rudzkiego Klubu Sportowego. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku agresją Niemiec na Polskę rozpoczęła się druga wojna światowa. Ruda przeszła w ręce niemieckie bez większych walk. Z wyjątkiem starcia w okolicach Pabianic brały w nim udział niemiecki Regiment pięćdziesiąty piąty oraz polski drugi i trzeci batalion piętnastego Pułku Piechoty Wilków oraz pluton kolarzy i dwie baterie drugiej Dywizji dwudziestego ósmego Pułku Artylerii Lekkiej. Polacy ponieśli w tej bitwie ogromne straty. Ze względu na rozwinięty przemysł Łódź miała stać się najważniejszym miastem okręgu. Planowano również całkowite jej zniemczenie. Po całkowitej eliminacji ludności żydowskiej mieli się tu osiedlać Niemcy z terenów Wołynia i Bukowiny. Zgodnie z tymi planami władze okupacyjne rozpoczęły zmiany administracyjne miasta. Ulicom nadano nowe niemieckie nazwy. Łódź otrzymała na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku status miasta wydzielonego, nazwanego Litzmannstadt. Podzielono ją na cztery dzielnice, a na terenach podmiejskich utworzono dalszych siedem. W skład Rudy jako nowej jednostki terytorialnej nie weszło Rokicie. Zamiast niego zostały do niej włączone Chocianowice. Mieszkańców Rudy podpisało Volkslistę. Los rudzkich Żydów był taki sam jak w całej Polsce. Zostali wysiedleni, zamknięci w gettach i wywiezieni do obozów zagłady. Polacy stanowili siłę roboczą.
Na terenie Rudy zorganizowano również kilka obozów. Na terenie fabryki Bayera przetrzymywano Polaków przed wywiezieniem na roboty do Rzeszy. W rejonie obecnej ulicy Odrzańskiej w lecie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zorganizowano obóz jeniecki dla lotników radzieckich. Po wojnie na krótko Ruda Pabianicka odzyskała status samodzielnego miasta, by trzynastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zostać ostatecznie przyłączona do Łodzi, początkowo w składzie dzielnicy Południe, w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć jako dzielnica Ruda, zaś od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku wraz z Rokiciem i Chojnami utworzyła dzielnicę Górna. Na terenie Rudy istnieje park i staw o powierzchni jedenastu hektarów, stanowiąc poszerzenie koryta rzeki Ner. Niegdyś staw był prywatną własnością i wchodził w skład folwarku Ruda. W sąsiedztwie znajdował się dworek. Po pierwszej wojnie światowej staw został wykupiony przez prywatnego przedsiębiorcę Stefańskiego. Na Rudzkiej Górze w latach siedemdziesiątych powstała skocznia narciarska. Na zdjęciu widzimy dworek przy ulicy Kościelnej, Kościuszki, zburzony przez Niemców. Niebywały od lat wylew rzeki Ner w Rudzie Pabianickiej pod Łodzią. Tu widzimy mieszkańców Rudy kąpiących się w rzece Ner. A to ulica Pabianicka w okresie drugiej wojny światowej. Gmach kina Muza. Gmach wyburzono w połowie lat dziewięćdziesiątych w związku z przebudową ulicy Pabianickiej. A to teren dawnych wyścigów konnych w Rudzie Pabianickiej. Ulica Konna.
I dzisiejsze pozostałości po tych przedwojennych budynkach. A to przykłady z prasy rudzkiej, a dokładnie ogłoszenia dotyczące życia mieszkańców Rudy Pabianickiej. Pierwsza rudzka polewaczka, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy. Sprzęt Straży Pożarnej w Rudzie Pabianickiej. A tu działo przy ulicy Starorudzkiej szesnaście A. Grupa uczniów i uczennic Szkoły Powszechnej numer jeden w Rudzie Pabianickiej. Po odegraniu sztuki scenicznej pod tytułem Wiesław. A to zdjęcie przedstawiające zabytkową willę, która dziś istnieje w Centralnym Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Do skansenu łódzkiej architektury drewnianej trafiła właśnie z Rudy Pabianickiej.